No nasz Zbysiu. Co?
Sprawdzam, o kim mówisz nasz.
No w sensie Zbysiu, no teraz już z kierownikiem Andrzejem się już pożegnałem, teraz już Kiero Zbysiu, wracamy do starych.
Ale wcześniej dylematy były tutaj, jak były.
Słucham?
Wcześniej dylematy były przy tych konfrontacjach.
Były, no jasne, że były, no już trochę czasu byłem w tych Ornontowicach. Jest sentyment, wiadomo, bo pomogli przede wszystkim mojemu bratu w odbudowie. Ja też tutaj dołączyłem i sobie gram po prostu w drugiej drużynie, tak już po prostu dla przyjemności, ale teraz już zaczynamy rundę rewanżową, bardzo ważną rundę, rundę pełnych pytań. Będziemy szukać odpowiedzi, będą weryfikacje. Już dzisiaj oglądałem mecz Sparty Katowice z Landkiem, już powoli zaczynam analizować te drużyny, bo nie ma czasu do stracenia, każdy moment, każda transmisja, każdy mecz jest bardzo ważny dla nas, dla Radzionkowa, bo im więcej informacji wiemy wcześniej, będziemy mieć łatwiej przygotować się pod daną drużynę, a ten mecz dzisiaj naprawdę był bardzo interesujący, bo spodziewałem się, że Sparta po prostu przejedzie się po Landku, a Landek postawił twarde warunki i stracił dopiero bramkę w ostatnich minutach meczu po rzucie rożnym, także no naprawdę start ligi zapowiada się wyśmienicie. Do tego jeszcze Bełk wygrał z Polonią Łaziska Górne, także no już kolejka pełnych niespodzianek i mam nadzieję, że dzisiaj niespodzianki tutaj nie będzie, że pewnie Radzionków wygra.
No właśnie, bo co było, to my wiemy, ty mi powiedz, co będzie.
Co będzie? No na pewno powiem tak, no boisko jest dzisiaj bardzo trudne, ale to dla obu drużyn tutaj nie ma wymówki, że będzie coś źle z boiskiem, po prostu trzeba wyjść na boisko i zrobić swoje. Cieszy mnie bardzo, że Kacper Smoleń dostaje dzisiaj szansę w pierwszym składzie. To jest transfer, który już mógł być dopięty z zeszłego lata, czy w sumie tego lata, przepraszam, ale udało się z Kacprem skontaktować, dogadać i dzisiaj dostaje szansę w pierwszym składzie debiutu w czwartej lidze, także liczymy na to, że dzisiaj Kacper walnie przyczyni się do zwycięstwa w tym meczu.
A jak nie on, to obojętnie kto, takich emocji jak po poprzednim starciu tych drużyn tu, to bym sobie życzył pod warunkiem, że 3 punkty pojadą do Radzionkowa.
Dokładnie, 4-3 już wspominaliśmy w pierwszej kolejce o tym szalonym meczu. Mam nadzieję, że dzisiaj też będzie pełno fajerwerek i że ponownie Cidry zwyciężą tutaj w Ornontowicach.
Gramy na takim boisku, będziemy się na to będziemy narzekać, to będzie tylko gorzej. Odpowiednie nastawienie do meczu, odpowiednie przygotowanie w głowie, odpowiednie przygotowanie do podłoża I tylko tyle, chłopaki. Zaczynamy 4-4-2. Dawidek w bramce, Sachinek na prawej, Otwin z Tomkiem w środku, Miły na lewej, Kacper Smoleń na prawej, Zalu z gwiazdką w środeczku, Siwcu na lewym, Kowal na 9 i Szrom na dziesiątce, bądź odwrotnie, tutaj nie ma różnicy w tym ustawieniu. I piwko wychodzi jeszcze na rozgrzewkę, jakby Zalu tam poczuł dyskomfort, to wtedy będziemy na bieżąco reagować. Chłopaki, kluczem do zwycięstwa jest wykorzystanie wczorajszej analizy. Otwin, nie byłeś. Musisz uważać na to, że oni będą zabiegać tymi ludźmi w ten sposób. Ten będzie zabiegał tak i ten tak. Będą cię wpuszczać do środka, będą chcieli, żebyś zagrał piłę do środka. Uważaj na te podania. Jeżeli już, to jeden ze środkowych musi wejść do odbicia przez bocznego, chłopaki, ok? Dzisiaj jest każdy potrzebny pod to, że w 60. minucie wejdę i ja muszę rozstrzygnąć ten mecz, chłopaki. Powodzenia i jedziemy. O wpół do idziemy na boisko i działamy.
Co tam, panie? Piękna wiosna, czas zaczynać, nie?
Zaczynamy zabawę.
Ale ta piękna wiosna, myślałem, że to jest coś o tym, w jakich warunkach zaczynamy, bo
Nie mamy na to wpływu, musimy wyjść, zrobić swoje. Boisko jest dla tych samych zawodników, zarówno dla nas, jak i dla gospodarzy. Nie skupiamy się na tym, na co nie mamy wpływu. Mamy swój plan na mecz. Mam nadzieję, że dzisiaj go zrealizujemy i wygramy.
ty nasz ostatni mecz tutaj kojarzysz? 4-3 na wyjeździe za trenera Dziewulskiego.
Nie było mnie.
Wiem, że cię nie było, ale...
Przepraszam, jaki to plan? Chciałbym, żeby kolega
Strzeli z hat-tricka i będzie.
jak to było.
Czyli nie pamiętasz, nie oglądałeś, czyli nieprzygotowany.
Pamiętam. Dramaturgia, dużo, dużo zwrotów sytuacji, ale myślę, że dzisiaj liczy się tylko 3 punkty i to, co było kiedyś, to zostaje, a dzisiaj piszemy nową historię.
Te inauguracje to jest fajny moment, czy to jest trudny? Lepiej taki środek sezonu, gdzie wiesz, na co ciebie stać, na co stać rywala.
Fajne, zawsze jest ten dreszczyk emocji, w końcu zaczynamy granie o coś, 3-miesięczna przerwa, szybko zleciało i trzeba wsiąść i zabrać się do pracy na poważnie.
O coś, czyli o co?
O zwycięstwo w każdym meczu.
<laughs> Na okienko pogodowe trzeba dzisiaj czekać, bo pogoda, powiedzmy, że wiosną nie pachnie, <laughs> jest ciężko.
No jest ciężko, no ale nie ma co narzekać, musimy zmienić nastawienie na optymizm i tak do tego meczu podchodzimy. Choć nie ukrywam, że analizując następny mecz Gwarka Ornontowice, to To naprawdę dobrze grają w piłkę i po części dziwiłem się im, że chcą zagrać u siebie tutaj na trawie, a nie na sztucznym boisku. No ale to jest ich świadoma decyzja i musimy przyjąć miejsce rozegrania spotkania, jakie jest. Walczymy. Wszystkie mecze w naszej grupie odbywają się na boiskach sztucznych, no i tylko ten jeden nasz jest na trawiastym, ale mam nadzieję, że szczęśliwy.
Ale mamy z nim dobre skojarzenia. Tutaj raczej ruchowi szło. Pytanie, jak będzie dzisiaj, bo przez większość sparingów miałeś taki kłopot, że dysponowałeś kilkunastoma graczami, no ale kiedy przyszedł moment inauguracji, to dobrze to przygotowałeś, bo komfort wyboru składu jest.
Znaczy, powiem szczerze, wczoraj na treningu przedmeczowym wszyscy trenowali, także gdzieś uśmiech na mojej twarzy się pojawił, bo zawodnicy są zdrowi, wszyscy są dostępni do treningu, oprócz dzisiaj Mikiego Dudy, który pauzuje za kartki, a pozostali już w grze, także mamy z czego wybierać, mamy możliwość rywalizacji i walki o miejsce w składzie i to zawsze zespół ciągnie do przodu i mam nadzieję, że jeżeli ktoś dzisiaj gra w pierwszym składzie, to wie, że musi zagrać na odpowiednim poziomie, zagrać dobrze, mądrze, to w tym składzie zostanie, bo następny zawodnik już czeka, puka, żeby on skoczył do grania i na tym polega piłka nożna i na tym polega rywalizacja.
Pierwsi ludzie w barwach już się pojawili na trybunach, można powiedzieć.
Oczywiście, tak. Dzisiaj skorzystałem z okazji, nie mam swojego wyjazdowego meczu i startujemy z kolejką wiosenną, z rundą wiosenną. Blisko wyjazd do Ornontowic. Pomyślałem, że przyjadę i jestem na pierwszym meczu Ruchu po przerwie zimowej. Mam nadzieję, że wyjedziemy z trzema punktami.
Jest coś takiego, że w Radzionkowie bez względu na ligę, bez względu na pogodę, jak przychodzi liga, to się po prostu ruchem żyje.
No tak, myślę, że w Radzionkowie cały czas to życie związane z klubem funkcjonuje i bardzo dobrze. Cieszymy się z tego też, że młodzi chłopcy grają i wyniki są dosyć, dosyć obiecujące. Fajny prognostyk na przyszłość, myślę.
Pan ma jakiś swój cel wyjazdowy, powiedzmy, jak inni kibice na tą rundę? To jest jakiś początek, czy...
Nie, żaden scouting, nie jestem scoutem piłkarskim, więc spokojnie chciałem sobie zobaczyć, jak chłopaki po przerwie zimowej będą funkcjonowali na boisku. No, klub funkcjonuje dosyć dobrze, myślę, że w dobrym kierunku to wszystko zmierza i tutaj wyjazd dzisiejszy do Ornontowic to tylko taki przerywnik od normalnego, codziennego życia.
Ostatnio jak rozmawialiśmy, to byłeś na praktyce u trenera Trzcionki, a dzisiaj spróbujesz zabrać mu punkty.
Tak jest, tak jest. Od trenera Marcina bardzo dużo się nauczyłem, bo to bardzo pracowity i bardzo Dający mi wiedzę, staż, co pozwoliło mi na przełożenie tego tutaj jako drugi asystent, jako asystent w pierwszej drużynie Gwarka.
Dzisiaj nie tylko masz trenera Trzcionkę po drugiej stronie barykady, ale i brata. Jak wygląda wasza ostatnia rozmowa przed meczem?
Ale atmosfera jest luźna, wiemy, że Denis zajmuje się tam transferami, widzieliśmy, że nas obserwuje. Również nie byliśmy wdzięczni, tak samo wiemy dużo o Radzionkowie, więc mam nadzieję, że będzie to bardzo dobre spotkanie.
No to na koniec się zapytam o tą murawę. Wiadomo, my przyjeżdżamy, dla nas to nowość, ale z tego co słyszę, to dla was też pierwszy kontakt z tą trawą w tym roku.
Tak, jest to dla nas również nowość z tą murawą. Niestety nie było nam dane tutaj przyjść i popracować, potrenować, ale mam nadzieję, że nie będzie to problem. Jedna i druga drużyna ma takie same warunki i zobaczymy piękne spotkanie obfitujące w bramki.
Dobra, lecimy, bo zaraz gwizdek.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Dzięki.
Panowie, odpowiednie nastawienie. Słowo klucz na dzisiaj. To wszystko, idziemy do roboty. Jedziemy.
91 dni czekała większość śląskich czwartoligowców na powrót do gry o punkty. Ekipa Ruchu Radzionków wiosnę inaugurowała w Ornontowicach starciem z miejscowym Gwarkiem. W pierwszym meczu tych drużyn Cidry pewnie wygrały 3-1, ale rewanż miał odbyć się w zupełnie innych warunkach. Z góry było jasne, że grząska naturalna murawa po niedawnych mrozach nie pozwoli na zaprezentowanie efektownej szybkiej piłki, a rywalizacja może jednych i drugich kosztować sporo zdrowia. Trener Marcin Trzcionka po zimowych sparingach mógł być optymistą. Na pierwszy mecz w tym roku posłał w bój zawodników, wśród których pojawił się jeden gracz sprowadzony do zespołu w trakcie przerwy w rozgrywkach. Okazję do ligowego debiutu w barwach żółto-czarnych dostał ustawiony na prawym skrzydle Kacper Smoleń. W ostatniej chwili do jedenastki wskoczył Dawid Piwoński, kosztem zgłaszającego uraz na przedmeczowej rozgrzewce Kacpra Zalewskiego. Jako pierwsi swoich rywali spróbowali postraszyć gospodarze. W drugiej minucie na strzał z dystansu zdecydował się Igor Buchta. Piłka popłynęła jednak nad poprzeczką bramki Dawida Stambuły. Kilkadziesiąt sekund później odpowiedzieli Radzionkowianie, przedostali się w okolice pola karnego rywali. Za pola karnego przymierzył Szymon Siwy, no i on zmusił już do sporego wysiłku Tomasza Broniszewskiego. Ale jak miało się okazać, ta próba najskuteczniejszego na półmetku gracza Cidrów miała być na długo jednocześnie jedną z ostatnich okazji na to, by zaskoczyć bramkarza rywali. Tymczasem nacisnęli gospodarze. W tej sytuacji futbolówka wpadła do siatki Dawida Stambuły, ale Jakub Sewerin w momencie zagrania jednego ze swoich partnerów był na spalonym i gol uznany nie został. Trzeba było uważać, bo miejscowi wysłali kolejne ostrzeżenie. Dobre dośrodkowanie w pole karne z prawej strony boiska. Głową uderzył Dawid Boczar. Świetnie wybronił to Dawid Stambuła, a potem doskonale poradził sobie również z dobitką Macieja Kowalika.
15 minuta, piłka z własnej połowy adresowana do Jakuba Sewerina. Przewrócił się pilnujący go Rafał Otwinowski. Sewerin momentalnie z tego skorzystał. Nie zdążył ubiec z najskuteczniejszego snajpera Gwarka Ornontowice Tomasz Harmata. Nie zdołał zapobiec utracie gola również Dawid Stambuła. No i miejscowi byli na prowadzeniu po kwadransie gry. I tak naprawdę w tym momencie skończyły się emocje w tej pierwszej połowie, bo do końca pierwszej części spotkania ani jedni, ani drudzy nie potrafili już stworzyć poważnego zagrożenia pod którąś z bramek. Po 45 minutach Gwarek Ornontowice wygrywał z Ruchem Radzionków 1-0.
Tam gdzie on ich jest gość, to się tam ustaw.
Na tej murawie gramy przyjęcie, zagranie, przyjęcie, zagranie, a nie wy k***a przyjmujecie, prowadzicie, odbija się od kolan, wpierdalacie się na trzech chłopów, to nic k***a nie da. Koniu, przyjęcie, zagranie, wyjście na pozycję. Tu piłka jest szybsza od gościa k***a. Tym bardziej tutaj.
Jeżeli idziemy wysoko, to musi być ogień. Nie może być, że idziemy na pół gwizdka, bo z tego nic nie mamy. Głowa do góry, 45 minut drugiej połowy, chłopaki. My tu możemy wszystko odwrócić jeszcze. Nie takie mecze, chłopaki.
I odwrócimy, kurwa, pany.
Głowa do góry, jedziemy, spokojnie.
Z wiarą, panowie.
Idziemy, dawaj gwiazdka. Kto wygrywa? Dawaj, pany! 2 minuty macie, panowie, 2 minutki.
Fajerwerków nie było również po przerwie. 58 minuta. Okazji do zdobycia drugiego gola szukają gracze Gwarka. Maciej Borycka dośrodkowuje w pole karne. Wybronił uderzenie Jakuba Sewerina Dawid Stambuła. Później na linii pomógł mu Kacper Smoleń. No i wreszcie ostatnia z prób miejscowych była już niecelna, ale zapachniało podwyższeniem wyniku dla miejscowych. 62 minuta. Piłkę ze swojej połowy wybijają gospodarze. Zdawało się, że Fabian Brewczyk wprowadzony w przerwie wszystko ma tu pod kontrolą, ale zdecydował się na nietypowy sposób pozbycia się piłki, no i omal nie skorzystał z prezentu Maciej Kowalik. Na szczęście czujny był tym razem Dawid Stambuła. A Ruch wciąż bez realnej okazji do tego, by doprowadzić do remisu. Można było spróbować z rzutu wolnego, ale potężnie przestrzelił z 19 metra Szymon Siwy. Na domiar złego Radzionkowianie wciąż rozdawali rywalom prezenty. No i z tego prezentu rywale już skorzystali. 75 minuta. Dominik Miłek, rezerwowy gospodarzy, pakuje piłkę do siatki bezradnego w tej sytuacji Dawida Stambuły. Błąd Szymona Turczyna, nie ruszył też do tej piłki Tomasz Harmata, przejął futbolówkę gracz Gwarka i poprawił wynik na 2-0. To po prostu nie był dzień Radzionkowian. Gospodarze mogli pilnować wyniku, goście wciąż nie mieli pomysłu na rozmontowanie ich defensywy. Ta próba Fabiana Brewczyka została zablokowana przez jednego z obrońców Gwarka. Już w doliczonym czasie gry żółto-czarni mieli rzut rożny, po którym miejscowi wybili piłkę poza pole karne. Bez przyjęcia uderzył Kamil Kopeć, ale znowu swojego golkipera Wyręczył defensor Gwarka Ornontowice. Jak miało się okazać, więcej szans na to, by choć zminimalizować rozmiary strat, już radzionkowianie nie dostali. Ruch przegrał na inaugurację wiosny z Gwarkiem Ornontowice 2-0. No i na pierwsze ligowe punkty w tym roku będzie musiał popracować w zbliżających się derbach z Gwarkiem Tarnowskie Góry, które zostaną rozegrane na boisku Cidrów.
No inauguracja wiosny do zapomnienia tak naprawdę, nic pewnie nie wyszło z tego, co miało wyjść, bo mam wrażenie od początku do końca po prostu się tu nie odnaleźliśmy na tym boisku.
No dokładnie tak. Nie odnaleźliśmy się na tym boisku. Wiedzieliśmy, jak Gwarek Ornontowice będzie grał i to nam się sprawdziło, byliśmy na to uczuleni. No niestety gdzieś dzisiaj błędy indywidualne i może drużynowe spowodowały to, że ten mecz przegrywamy. Zimny prysznic dla nas, ale razem wygrywamy, razem przegrywamy. Całą winę za ten pojedynek oczywiście biorę na siebie, wyciągamy wnioski i szykujemy się dalej, bo świat się nie kończy dzisiaj tutaj na tym meczu. Próbowaliśmy grać piłkarsko tak jak u nas na boisku, no niestety nie wychodziło nam to tak, jakbyśmy chcieli. Mieliśmy plan B też dzisiaj, można powiedzieć, nie pali, bo tej sytuacji nie stworzyliśmy dużo po dośrodkowaniach, więc zasłużone zwycięstwo dzisiaj gospodarzy i dziękujemy im za mecz i trzymamy kciuki.
To teraz świat się nie kończy, bo za tydzień Gwarek, nasze boisko. No i z głowami w dole na pewno wyjść nie będzie można.
No oczywiście, że tak, bo po jednym przegranym meczu nic się nie dzieje. Tutaj cały tydzień ciężkiej pracy musi spowodować to, że z Gwarkiem będzie wyglądał mecz zupełnie inaczej i jestem tego pewny, że tak będzie, bo wchodząc do szatni po meczu i widząc głowy w dole zawieszone chłopaków, to nie jest tak. No, mecz przegraliśmy, oczywiście analizę zrobimy, wyciągniemy wnioski, ale musimy pozytywnie patrzeć, przede wszystkim wierzyć w swoje własne umiejętności, by za tydzień zapunktować, bo liga ruszyła, zespoły wygrywają i musimy też zacząć punktować.